Znaczy, ja myślę, że część, czy niektóre firmy, z którymi ja też miałem do czynienia, to one też korzystają. Korzystają z psychologii. Nie wszystkie, bo to wymaga naprawdę fachowców i specjalistów, którzy no, muszą tą literaturę, ja bym powiedział wprost, tą wiedzę dobrze sobie przyswoić czy studiować. Tylko tam no, jest tak głęboka tajemnica, że <laughs> tego pan się nie dowie. Oni nie powiedzą, oni pracują dla siebie. My w sytuacji akademickiej, tutaj w tej społeczności akademickiej, to doskonale zdajemy sobie sprawę z pewnych mechanizmów i my mówimy to studentom, my tą wiedzę rozprzestrzeniamy. Natomiast oni mają dla siebie, ale czasem to jest wiedza bardzo dobra. Na przykład ja kiedyś pracowałem z moją studentką, no już mocno taką zaawansowaną naukowo, na temat strategii polleny, dla Polleny Ewy. Robiliśmy tam lakier do paznokci, znaczy reklamę lakieru do paznokci, gdzie wykorzystaliśmy tak zwany motyw dominacji nad partnerem. Kobiety mają taką charakterystyczną właściwość, nie wszystkie uświadamiają sobie, że one bardziej chcą dominować nad partnerem niż mężczyzna. Także tam są te tendencje rywalizacyjne dominacji u kobiet występują silniej. Myśmy stworzyli taką reklamę, gdzie, gdzie, tak, gdzie kobieta ubrana w czerwoną sukienkę, pomalowane paznokcie ma czerwonym lakierem, ściska tak w rękach małego faceta. Nie? Więc pokazujemy ten efekt dominacji. Rzeczywiście preferencja lakieru do paznokci reklamowanego w ten sposób była zdecydowanie wyższa niż inne. Jednakże zauważyliśmy jedną rzecz, że, że trochę tej motywacji było za dużo. Za dużo. Ale ja już się nie zajmowałem tym wówczas, natomiast jakieś pół roku potem uczestniczyłem w takim międzynarodowym festiwalu reklam i zobaczyłem reklamę właśnie też pokazującą efekt dominacji. To jest francuska reklama. To była francuska reklama lakieru do paznokci, gdzie kobieta między palcami u nóg ściska takich małych facetów, tak? Ale to było charakterystyczne. Otóż ona miała pomalowane paznokcie nie na kolor czerwony, a na kolor zielony. I wtedy zdałem sobie sprawę, że u mnie było za dużo tej dominacji, bo kolor czerwony jest agresywny, natomiast kolor zielony mniej. Wobec tego podejrzewam, że gdybym ubrał wtedy tą panią w sukienkę zieloną, byłaby jeszcze większa preferencja niż sukienkę czerwoną. Ale ja to mówię tylko po to, żeby, żebyśmy też zdali sobie sprawę, że ci fachowcy, którzy pracują w tych firmach, oni znają psychologię, znają dobrze, starają się to wykorzystywać, tylko on, on nic nie powie na ten temat. Żeby się dowiedzieć, to trzeba przyjść do nas.